Co jest? O ja pierdolę. Sorry. Dzień dobry. Gosia. Oj, ale śniło mi się, że jestem w pracy. A jest sobota, ja pierdzielę, jaki sen. Gdzie moje okulary? Nie te. Nie te okulary. Jest, nie te. O. Te. Te. Gosia! Gosia! Gdzie ty jesteś? Gosia! Ja cię. Gosia! Gosia! Krystyna! Hej! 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 Zostawiły mnie. Siema. Hej, dziewczyny! Co za kartony? Pierniciel. No i co, i sam zostałem w domu. Andrzej sam w domu. Ja pierdy. No, a, bo ja zapomniałem. Przecież dziewczyny pojechały na urlop. No. Nie, oczywiście te sceny były inscenizowane. Dobra, oszukane troszkę. <laughs> Oczywiście wiedziałem, że dziewczyny jadą do Polski. Tak się złożyło, że te urlopy nam nie spasowały. Ale to moja wina oczywiście była, bo popieprzyłem terminy wakacji dla dzieci tutaj w Holandii. No i popierdzieliłem te wakacje. Nagrywam oczywiście cały czas. Mam nadzieję, że będzie mnie słuchać teraz. Po prostu patrząc w internecie na wakacje, jak dzieci tutaj mają, okazało się, że moja córka ma wakacje nie od lipca, tam początku lipca, tylko od Ostatniego tygodnia lipca, nie od początku lipca. No i tak się popierdzieliło to, no i dlatego z Gosią jedziemy osobno. Ale trzeba od siebie też odpocząć też czasami, nie? Jesteście za tym czy przeciwko? Nawet kanapki sobie muszę zaraz sam robić. No nie, ja umiem jeszcze nie, ja zawsze sobie sam kanapki robię. Nigdy, nigdy Gosi do tego nie wykorzystywałem. Ani ona mnie. Każdy sobie rzepkę skrobie, jeżeli chodzi o poranne śniadania. No to źle mówię, no jak jesteśmy w sobotę rano, nie, w sobotę to rzadko rano jesteśmy, w niedzielę, to mamy wyłożone wszystko na stół i po prostu sobie jemy. A tu mamy oryginalną wędlinę Alberta Heijna. No, zaraz pomidorka sięgniemy. Oryginalnego. Z skąd? Ze szklarni naszej. Tralala! Trzeba coś zjeść i jechać po córkę. No, posuń się młody. Coś tam ponagrywam. Chłopaki z papryki mi ten temat zabrali, bo miałem mówić właśnie o atmosferze w pracy, bo się troszeczkę zrąbała, ale może o tym powiem. Może o tym powiem, jak mnie najdzie chęć. Przyszło na stare lata ciuchy wieszać. No ale cóż, Andrzej sam w domu, nie?
Nie całkowicie sam.
No nie całkowicie, no teraz jesteś ty. Na ciuchy trzeba wysusić. Ale tak szybko schną tutaj ciuchy w tej chacie. Tam na dwór nie wystawiam, bo to ja mówię do kamerki teraz, Eliza, żebyś się nie pomyślała, że sam do siebie gadam, nie? Że tak szybko schną. A ja wam nie mówiłem wam, to wam powiem. Czy mówiłem? Nie mówiłem. Albo mówiłem, ale nie, ale może tam dźwięk wtedy się dobrze nie nagrał, że za czerwiec zużycie gazu było za 4,75 euro, a zużycie prądu za 27 euro. No. Także mówię, tak jak mówiłem, oszczędna chata i po prostu żyć nie umierać i zużywać prąd i gaz. No, galoty robocze.
Trzeba mały zrobić, bo zawsze jak jest, to ma tutaj takie ustawienie jabłuszko albo pomidorki, ale pomidorków nie wziąłem, bo takie niedojrzałe były. Ale Łukasz, to od ciebie te jabłka? O, to się niezdatny jest. Łecie cholera zgniłki. Co to za jabłko? Proszę bardzo. Nie no, tego nie będę nawet tutaj. Ajajajajajajajaj. Jajko, jabłko, <laughs> jabłko. A tu jest znowu jakieś tutaj, ale to będzie dobre. Tego nie będę nawet wykrawywał. No to jest lepsze. Soczyste. Bardzo soczyste jabłuszko. Ja tego nie umyłem. No. A, dobra. Skórkę, żeby tylko umyć. Ja to zawsze daję jabłko ze skórką, bo ponoć w skórce jest najwięcej witamin. Tylko ważne, żeby troszeczkę chociaż zmyć ołów i nawóz, żeby to było zdatne do jedzenia. Zobaczymy, co to w ogóle. Zielona Gold.